Pisma świętego Franciszka i świętej Klary, wydawnictwo M. Zachęta do uwielbienia Boga. Bójcie się Pana i cześć Mu oddajcie. Godzien jest Pan otrzymać sławę i cześć. Wszyscy, którzy boicie się Pana, chwalcie Go. Bądź pozdrowiona, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Chwalcie Go niebo i ziemio. Chwalcie wszystkie rzeki Pana. Błogosławcie synowie Boży Pana. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się w nim i weselmy. Alleluja, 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 Król Izra- Izraela. Wszelki duch niech chwali Pana. Chwalcie Pana, bo jest dobry. Wszyscy, którzy to czytacie, błogosławcie Pana. Wszystkie stworzenia, błogosławcie Pana. Wszystkie ptaki powietrzne, chwalcie Pana. Wszyscy słudzy, chwalcie Pana. Młodzieńcy i panny, chwalcie Pana. Godzien jest baranek, który został zabity, odebrać sławę, chwałę i cześć. Błogosławiona niech będzie Święta Trójca i nierozerwalna jedność. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce.